Wtorek z dobrym kinem? Tak, to nowy filmowy cykl w naszym kinie, w ramach którego prezentować będziemy dużo większą, bardziej ambitną dawkę kina artystycznego, nagradzanego i nominowanego. Szczególnie kierować będziemy się na kino polskie i europejskie, co nie znaczy, że nie pojawią się również światowe propozycje. Pokazy te zastąpią dotychczasowe spotkania Dębickiego Klubu Filmowego i odbywać się będą w każdy wtorek o godzinie osiemnastej. Pierwsze tytuły, jakie pokażemy w marcu, to Boże Ciało, Pan T, Wszystko dla mojej matki oraz Judy. Już dziesiątego marca w pierwszej odsłonie kinowych wtorków dla wszystkich, którzy nie zdążyli zobaczyć nominowanego do Oscara filmu Jana Komasy, wyświetlimy Boże Ciało ze wspaniałą kreacją Bartosza Bieleni, okrzykniętego jako jednego z dziesięciu najbardziej obiecujących młodych aktorskich talentów Europy.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niewiele z was się zapyta, po co tu jesteśmy? Dlaczego tu jesteśmy? Jesteśmy po to, żeby sobie coś przypomnieć, coś ważnego. Każdy z nas jest kapłanem Chrystusa.
Serdecznie Państwa zapraszamy. Wtorek z dobrym kinem. Kinem Kosmos.